Cześć, witajcie kochani w kolejnym odcinku naszego kursu gry na organach. Dzisiaj zajmujemy się pieśnią Gdy śliczna Panna. Jest to oczywiście pieśń na Boże Narodzenie. I ten odcinek, jak i poprzednie, mogą powstawać dzięki wsparciu patronów. Tak więc drodzy patroni, serdeczne dzięki Wam za wsparcie, ponieważ to dzięki Waszej pomocy mogę dalej nagrywać te odcinki. A jeżeli nowe osoby mają taką możliwość i chciałyby mnie wesprzeć, mogą to zrobić właśnie za pomocą serwisu Patronite. Link do mojego profilu Patronite będzie w opisie pod tym odcinkiem. Znajdziecie tam także inne linki, między innymi do serwisu Tipply, za pomocą którego również możecie mnie wesprzeć, a także linki do strony, skąd pobierzecie te nuty oraz inne moje social media. Ale nie będę się rozgadywał, przypominam tylko o subskrybowaniu, komentowaniu, ocenianiu i przechodzimy do grania, ponieważ naprawdę bardzo fajne rzeczy się będą dzisiaj tutaj działy. Tonacja F-dur, więc w sumie nie ma tutaj nic skomplikowanego, ale parę takich fajnych, ciekawych rzeczy mam nadzieję Wam tutaj dodatkowo pokażę. Oczywiście na samym początku zwróćcie uwagę na to, że nie zaczynamy F-durem, mimo że mamy F-dur, tylko zaczynamy tutaj C siedem, tak? Czyli powiedzmy w takiej formie sobie zaczynamy, tak? I oczywiście coś C siedem, no to jest e, tak naprawdę tutaj dominanta septymowa. F-dur jako tonika, B-dur jako subdominanta, C jako dominanta, dominanta septymowa, która rozwiązuje się nam na F-dur. Tak na szybko Wam wytłumaczyłem, o co tutaj chodzi i zaczynamy właśnie dominantą septymową, którą lubię sobie tutaj jeszcze podprowadzić razem z melodią w basie, do toniki, do F-dura, tutaj w taki sposób, tak? Czyli zaczynamy podprowadzeniem, tak jak ja to lubię robić, do F-dura, następnie przez E przechodzimy do D-mola i możemy sobie przejść do tego G-mola na przykład w taki sposób, C i F. Coś na takiej zasadzie, albo opcja druga, F, przechodzimy przez E do D i następnie zamiast tego C w basie przerzucamy je sobie do góry i wtedy nam się zrobi tutaj G-moll. Jeszcze raz. F, D, przerzucamy do góry, G-moll, C, C siedem, F-dur, na przykład w takiej formie. Czyli zwróćcie uwagę, co się tutaj dokładnie dzieje. F-dur, D-moll, C. Tutaj wchodzi nam dźwięk C, G-moll i możemy tu na przykład zrobić powiedzmy nawet coś takiego, C siedem i F-dur rozwiązujemy. Mam nadzieję, że wszystko jest póki co zrozumiałe. Przechodzimy do kolejnej linijki, ponieważ znowu zaczynamy od C, no to możemy sobie na przykład z tej opcji zacząć na przykład w ogóle, na przykład powiedzmy w taki sposób i na przykład F-dur, D-moll, G-moll, teraz może tak i w ten sposób możemy sobie rozwiązać. Albo jeszcze druga opcja, czyli zacząć tak jak było poprzed-, na samym początku, czyli jeżeli skończyliśmy powiedzmy w takiej formie, no to możemy sobie zacząć C, może w ten sposób, F, D, może teraz powiedzmy taki G-moll, chociaż brzmi to trosz, dość pusto, ale rozwiążemy sobie to tak i F-dur. Więc jak widzicie, mamy naprawdę sporo możliwości, niby prosta harmonizacja, ale mamy różne opcje. Przetestujcie sobie to brzmieniowo i wybierzcie tą, która Wam się najbardziej podoba i żeby rzeczywiście było to w miarę poprawnie, starajcie się tutaj unikać kwint równoległych i tak dalej, żeby tutaj rzeczywiście nie grać tak typowo, zwłaszcza na przykład na samym początku, czyli jak mamy C-dur, żeby nie grać F-dur, D-moll i na przykład G-moll, tak? I powiedzmy teraz jeszcze C-dur i F-dur w taki sposób, żeby była kwinta równoległa. Więc starajcie się tych kwint równoległych tutaj przede wszystkim w basie nie grać. Co innego, jeżeli jest to gdzieś tam kwinta równoległa, która nam się gdzieś schowa między składnikami, ona nie będzie aż tak bardzo słyszalna, ale widzicie sami, że coś takiego, no to uszy raczej wychwytują. Oczywiście to jest tylko w formie takiego przypomnienia, więc jak najbardziej tutaj, jeżeli się uczycie, no to nie musicie aż tak bardzo tego pilnować, ale im wcześniej zaczniecie się tutaj pilnować, tym lepiej. Subskrybujcie, komentujcie, oceniajcie, tutaj Wam przypominam, a my przechodzimy już do refrenu. Ponieważ refren zaczynamy normalnie toniką, to tutaj nie ma co kombinować. Możemy sobie przejść do na przykład takiego demola i powiedzmy tak sobie rozwiązać G-moll. Dalej mamy C siedem i Może coś takiego? Tak w ogóle teraz bardziej się bawię, kombinuję. Jeszcze raz sobie zrobimy. Może być coś takiego właśnie. G-moll, przejście, C siedem. I teraz mamy F-dur z takim opóźnieniem, tak? Zwróćcie uwagę, co się tutaj dzieje. Tak? Wiele osób gra coś na zasadzie na przykład właśnie tutaj, albo żeby tak to uprościć, C-dur i na przykład B-dur, F-dur. Ale generalnie jeżeli chodzi o C-dur, B-dur i F-dur, no to tutaj generalnie może być kwestią sporną to, że nie przechodzimy z dominantę na subdominantę, a jeżeli byśmy sobie to przeanalizowali, no to tu mamy dominantę, tak? I wtedy z tej dominanty byśmy przechodzili na subdominantę i wtedy na tonikę. I generalnie tu jest właśnie problem z tym, że z dominanty nie powinniśmy przechodzić na subdominantę. Oczywiście jeżeli nie macie z tym problemu, no to wiadomo, że można to sobie tutaj fajnie wpleść, tak? Ale według zasad teoretycznie nie do końca jest to poprawne, mimo to, że tak naprawdę jeżeli chodzi o słuch, no to jak najbardziej jest w porządku, więc ja wolę tutaj zrobić sobie coś takiego, jak takie opóźnienie. Tak? Czyli nie robię czegoś takiego, tylko robię sobie lekkie opóźnienie. Mam nadzieję, że jest to jasne. I ostatnia linijka, czwarta, która jest najciekawsza moim zdaniem pod względem harmonicznym, no to możemy sobie znowu robić tutaj coś takiego i na przykład na G-moll sobie wchodzimy i rozwiązujemy to na C-dur. Teraz właściwie C siedem powinienem dodać. Oczywiście teraz zagrałem bardziej, żeby to zaprezentować, tak? Czyli mamy G-moll, C siedem, następnie F-dur, G-moll, C siedem, tak naprawdę F-dur. I oczywiście wiem, że gdzieniegdzie tutaj może było troszkę więcej składników niż cztery, więc osoby, które są takie tutaj pod tym względem wyczulone, że tylko i wyłącznie cztery, robię to też tutaj po to, żeby troszkę wzmocnić ten charakter harmoniczny, tak? Żeby to jeszcze bardziej było słychać. Oczywiście jest jeszcze druga opcja, bo tutaj bym Was nie zostawił tylko i wyłącznie z jedną opcją, więc możemy jeszcze zrobić B-dur i powiedzmy wtedy wchodzimy dalej na F-dur, C siedem, czy powiedzmy w ten sposób F-dur. Trzecia opcja, F-dur, D-moll, B-dur, B-moll, F-dur, G-moll, C, C siedem, F-dur. I jeszcze, żeby było ciekawiej, czwarta opcja, tutaj bardziej już dla takich koneserów, że tak powiem, harmonicznych, którzy tutaj lubią jeszcze bardziej przybrudzić i dodawać charakteru brzmienia, to mamy F-dur, G, D-moll, przepraszam, F-dur, D-moll i teraz B-dur. Mam nadzieję, że słyszycie, jak to teraz brzmi. Jeszcze raz. F-dur, D-moll i tu teraz mamy B-dur. Przechodzimy przez A, tutaj jak widzicie w tenorze i mamy coś takiego. Kto napisze, jaki jest to akord, bo w sumie nie będę mówił, bo to już jest takie dość trudniejsze, więc nie chcę tutaj komplikować. Napiszcie proszę w komentarzu, jaki tutaj mamy akord. Zobaczymy, czy ktoś tutaj to napisze. I teraz możemy sobie wejść na przykład właśnie powiedzmy w F-dur, może w takiej formie G-moll, C, C siedem, F-dur. Ok, mam nadzieję, że tutaj jest wszystko dla Was zrozumiałe. Oczywiście nie musicie aż tak bardzo w taki skomplikowany sposób grać, powiedzmy, żeby tutaj te wszystkie składniki się jakoś tutaj wymieniały i tak dalej, tak? Bo to wcale nie o to chodzi, tylko ma być Wam rzeczywiście w miarę fajnie, w miarę wygodnie, żebyście mogli to sobie fajnie wyćwiczyć. Bo, bo oczywiście można to grać w bardzo prostej harmonizacji, tak? F-dur, D-moll, G-moll, powiedzmy C, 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 C siedem, F-dur, tak? C-dur, C siedem, F-dur, D-moll, G-moll, C siedem, F-dur, F-dur, D-moll, G-moll, C siedem i na przykład tu w ten sposób. I tu powiedzmy już niech będzie ten B-dur, B-moll, F-dur, G-moll, C-dur, C siedem, F-dur. Więc jak widzicie, operując dosłownie kilkoma tak naprawdę tutaj składnikami, również możemy całkiem fajnie to zagrać. Ok, pragnę jeszcze tylko wspomnieć, że warto zostać patronem mojej działalności, ponieważ patroni co czwartek o godzinie dwudziestej mają live'a ze mną, gdzie mogę bezpośrednio odpowiadać na Wasze pytania, na Wasze wątpliwości, więc rozważcie, czy coś takiego by się Wam również nie przydało. I tak naprawdę tutaj mamy win-win, dwie strony tutaj zwyciężają, że tak powiem, czyli najlepsza opcja. Oczywiście zachęcam Was również do subskrybowania, komentowania, oceniania tych odcinków, do subskrybowania innych moich kanałów, ponieważ to pozwala mi także sięgać z moimi różnymi tam treściami coraz dalej. Dzięki temu mogę rozwijać tak naprawdę różni, również inne moje kanały i przede wszystkim ten kanał. Tak więc dzięki wielkie za oglądanie, subskrybujcie, komentujcie, oceniajcie i do zobaczenia w kolejnym odcinku. Cześć!